Okej. Dobra, widzowie, TallMinow. TallMinow. Siema. Widzów. A, no tak, widzowie, jest challenge taki, że możemy tylko 5 skrzynek zebrać. Pamiętaj mi.
Uwaga, typ, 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 typ.
Spokojnie, ja kupiłem coś. Dobra, śpi. Dobra, i zmarnowałem tyle skrzynek, że to jest szok, ale tam są moje itemy w sumie.
Tak. Ale widzowie, nikt nie powiedział, że nie możemy dronów używać. Znaczy...
No. A i przypominam, z kogoś możemy brać tylko te itemy, jakie mamy.
A, serio?
No. Dobra. 3.
Czekaj.
Kurde, restartują się. Czekaj, zaraz go skopię. Nie, jednak nie.
Typ, czekaj, typ, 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 typ. Dobra, leży.
Śpi, Maniek!
A można wziąć leczenie od niego?
I... Ta, leczenie to nie jest w sumie broń, to można... Kurde, nie mam... Ej, masz amadorakie?
Do rakietnicy mam 10.
O, dobra, dzięki, bo ja mam 0.
Ej, może zamiast 3 big... A nie, w sumie to się nie opłaca. Ja biorę apteczki i zostawiam Fiza. Typ, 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 kolejny.
60.
Dobra, leży. Kolejny. Uwaga.
Więcej was matka nie miała. Kolejny! Dobra.
Czekaj, lecę do nich.
Czekaj, mój kill. Snajpa i...
Dobra, masz go.
Poczekaj, idź stamtąd. Śpi. Chłop śpi. Snajpa i... Kot szamanafn! Śpi, Maniek. Drugi śpi?
Okej. Nie, jeszcze nie.
Jeszcze.
Czekaj, bo tu jest inny maniek. Dobra, inny maniek leży.
Kurde. Zginąłem. A nie, jednak nie. O stary, nie wiesz jak...
O, widzę tego mańka. Dwóch mańków.
Ja mam strasznie mało HP. Stary, nie wiesz co ja odwaliłem. Co, masz mało HP? O kurna.
Tak.
Jeden śpi. Pomóż. Czekaj, idę ci pomóc. Oni mają jako...
Kalaps, kalaps, dobra.
On ma fortecę. Pije Big Pota.
Okej.
Dobra. Tamten śpi.
Strefa go zje, strefa go zje.
Dobra. Strefa go zje. No, tylko trzeba pilnować go.
Będzie musiał wyjść.
Pilnować go musimy. Czekamy tam na niego, nie?
Jest? Nie ma go. Dobra.
O kurde, myślałam, że zginę.
Maniek oszalał.
Cześć, jestem. Typa mam, typa mam, typa mam, czekam na ciebie.
Idę do ciebie. Poczekaj. On buduje pewnie.
Nie, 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 nie buduję. Dwa mańki, jeden ma mało HP, bo Fizem się leczył. Fizem się leczy jeden.
Dobra, coś tam zadałam.
Dostał 29, coś tam dostaje.
Dobra, czekaj, jestem. No Maniek jest blady.
Uwaga, nie na blisko, nie na blisko, bo jeden ma tego, wiesz, tego nowego stalkera.
Czemu?
On jest głupi, zużył nalotu.
Nie! On nas zabije!
Ale na siebie. Ale na siebie.
Aha, no to jakiś dziwny on jest. Nie.
Czekaj, nie na górze są.
Nie dostał.
Biorę AR-kę szybko. Epicką. Tu. Czekaj. Miotłą go grinduję.
Nie wiem.
Czekaj, w krzakach jest. Dobra, leży.
Śpi.
Czekaj, auto jeszcze tu.
Dobra, walić auto. <gasps> Legendarna! O kurde.
Tak, ale to jest broń technicznie.
A, no ta, dobra, kurde, ale zrąbaliśmy.
Nie wiem, czy my to wygramy. Czekaj, typy, typ, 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 typ.
Idę ci pomóc, mam snajpę.
Dobra, ja tam rotatuję.
Ja po prostu mu zniszczę... Ja zniszczę stację. O kurde, on leci.
Dobra,
Nie, no chce mnie przejechać, to jest jakiś świrek. Świrek! Kurde, nie zginął. On nie jest blady.
Okej, już ci idę pomóc.
On nie jest blady, ale śpi. I jeden nie z minigana. On jest...
Jeden ma minigana.
Dobra, on swojego leczy.
Czekaj.
Szybko, szybko! Podmianka! Zabiłeś!
Jest, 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 jest. Kurde, nie chcę, jak cię...
O kurna, rzuciłeś. O kurde, co to było, Mikołaj? Znaczy, TallMinow. TallMinow. Idzie, idzie, idzie. Dobra.
Przepraszam. Kurde, tu jest kolejny.
Ja nie mam HP. Ja nie mam HP.
Kurde, ten jeszcze jest Ghostface'em.
Uwaga. Czekaj. Zginąłem. Wygrany! Kurde, wiesz co? Mi zostało 5 HP.
Co?
Ja w tej strefie bym zginął. Mi zostało 5 HP i gdyby nie, że ty go zabiłeś, to bym już zginął od strefy. Okej, ja też też.
On ma white. Śpi. Jeszcze jeden. Nie, no ja śpię. A nie, jednak on. O kurde.
Co?
Dali mi legendarną. Miałem taką samą, ale zwykłą, jakbyśmy grali na tęczy.
Typek.
Jeden śpi prawie. O kurde, muszę się zabudować.
Dostał.
Drugi to nie jest bambik.
Dostali.
To jest szaman.
Widzicie, widzowie, wpisałem OPL.
Dobra, pojedynek budowania. Zabijesz ich?
Tak, zabiłem.
Dobra, to ja ich dojeżdżam. To w końcu tylko to jest...
Czekaj, stalking.
O, są, są! No kurde, to jednak działa.
Bo... Aktorzy. Aktorzy.
Czemu aktorzy?
Aktorzy albo nie zostawili suba. Są.
Oni tam mają bota. O kurde. Jeden ma white. Jak on nie śpi? Jeden, nie, jeden jeszcze jest... Kurczę. Tam jest bot. Ale ja przeładowuję pompę.
Kurde.
Śpi. TallMinow wchodzi do boksa. O kurde, no to mamy problem. Jeden, jest pompa w pyski, śpią. Śpi jeden. Zabiłeś go? A nie, jeszcze nie. Jeszcze.
Czekaj.
Kolejny jest, tu się rozstrzygnie.
Tu ty, ja...
Czekaj, ja idę tamtego, a ty tamtego. Dobra, jeden ma prawie white. O nie!
Nie wiem,
Minigun! Nie wiem co, ale mam mało. Bardzo. Skrzynia XR, leczę się, leczę.
gdzie on jest.
Tam on jest w tych budowlach. Legendarne. Poczekaj, idę do ciebie. To 5. Idę do ciebie. Mam same legendarne rzeczy.
Czekaj, bo...
Gdzie? On w krzaku kampi.
Tam.
Śpi! Idę do ciebie. Czekaj. F. Nie, nie. Jak się wyrzuca? O kurde. <gasps> Mikołaj, to jest pijane, co my robimy teraz. Ja mam same legendarne rzeczy. O kurde, strefa już dużo bije. Masz... A ty masz to.
Nie. Ja uciekam.
O też.
O kurde. Teren, ale to masz tak mało HP, stary, by się przydało na... Oby to byli bladzi typi. Oby oni byli bladzi. O nie, oni nie są bladzi. Hej, oni nie są razem! Jeden to zginie od strefy. A nie, oni są razem. 106 zadałem mu. 35? Dobra, wygrywamy to tam na luzie. Mam pompę dobrą.
A bo to jest ostatnie...
Jeden praktycznie śpi. O nie, minigun!
Jeden...
Okej, dobra. I ja przeładuję reload. Reloadzik. Ej, nie wkurzyłbyś się, mordeczko, jakbym cię wszystko skapslował? Gdzie on? Jak on jeszcze się na tym trzyma? Dobra.
Nie, ale go tam nie ma.
A, gdzie on?
On uciekł.
A gdzie? Jak 4 top?
Do strefy. Jak?
Jak?
Co?
Pewnie odżywił, albo tamten śpi. Tak, typ.
Czekaj, słyszałam.
Ja nie wiem, gdzie on jest. On jest dziwny. Skąd? Gdzie on? Ja nie wiem, gdzie on jest. Stary, on tam. On zginie z strefy. No i śpi. Nie, jednak nie. Dobra, jednak nie jeszcze. Dwa nagrane!
Jest.
Jest!
Dobra, to pa.
Pa!